Dobrze, słuchajcie, dzisiaj napiszemy sobie kartkówkę.
Nie, no nie.
Nie marudźcie. Jak dobrze pójdzie, to robię chmurę. Proszę sobie zapisać jeszcze ostatnie zadanie dla chętnych. Jacek ma 3 ml wkładu i 4 ręce. Na ile watów musi ustawić swój sprzęt, żeby wyszła różowa chmura? Zaczynamy. To jeszcze przepytam Was z ostatniej lekcji. Kuba, w jakiej epoce tworzyła Maryla Rodowicz? Lodowcowej? Dobrze! To teraz wszyscy wyciągamy telefony i zostawiamy Kubie obserwację. Za dobrą odpowiedź. Ja zaraz wejdę i zobaczę. Każdy, kto zostawi Kubie follow, dostaje plusa. Dobrze, już słuchajcie, ostatnie pytanie i robię chmurę. Okej, jeszcze tylko zapiszcie zadanie domowe. Proszę pana, długo jeszcze? Okej, ja wiem, że trochę przeciągam, ale niech ktoś jeszcze mi zmaże tablicę i robię chmurę. Super, już zaraz dzwonek, zaraz będzie chmura. Stawcie jeszcze tylko krzesła na ławki. Dobrze, dziękuję za dziś, możecie wyjść. Proszę pana, a chmura? Do widzenia. Ale miała być na końcu lekcji. A dobra, na pewno zrobi na następnej. Nie, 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 zawracasz. Nie zaczynamy od drugiego dania. Każdy bierze zupę. I przede mną nikt nie bierze drugiego dania. Słuchajcie, ale ciszej trochę. Skupcie się na jedzeniu, nie na gadaniu. Bo nie słyszę własnych myśli. Nie biegamy na stołówce. Ustawcie się w kolejce jak cywilizowani ludzie. Nikt wam kotleta nie zabierze. Jest wszystko policzone, dla każdego starczy. Ej, ej, a ty co? Nie no, słuchajcie. Każdy zabiera surówkę. Nie ma, że ja bez.
Proszę pani, ale ja nie jem mięsa.
Pytałam wczoraj, czy ktoś nie je. Dobra, to kotleta zostaw, ziemniaki zjedz.
Proszę pani, Adam wziął dwa kotlety i dla mnie już nie ma.
Nie bierzemy dwóch kotletów. Kto nie zje całego obiadu, to nie dostaje deseru.
E, tam i tak na deser są banany.
To co? Jak ktoś nie chce, to ja bardzo chętnie zjem jego banana.
Ale one są niedojrzałe.
To nie bierz. A gdzie ty idziesz?
Do pokoju, już zjadłam.
Nie ma wychodzenia ze stołówki. Wychodzimy dopiero, jak trenerzy zjedzą. Na razie proszę usiąść i czekać. Mogę dzisiaj pierwsza iść się kąpać?
Nie ma opcji, ty idziesz ostatnia.
Ale wczoraj byłam ostatnia.
Rano musimy wstać na rozruch. Ten, kto się kąpie najdłużej, to jest ostatni.
Ale jesteś. Dobra, to wiecie co? Ja się dzisiaj wcale nie kąpię. To ja się przebieram w piżamę. Marta, potrzymasz mi ręcznik, jak się będę przebierać? Bo potem Agata podgląda. O, czyje to są gacie? I czemu są na mojej półce?
Moje, ale są czyste, to co to za problem?
No a ja...
Dziewczyny, proszę, możecie już być cicho, ja chcę spać.
Jest 21. Tylko w domu śpi się po dobranocce. Ej, dziewczyny, może dzisiaj robimy noc bez spania.
I co będziemy robić przez całą noc?
Opowiadać straszne historie.
A możemy zgasić już światło?
Jak ci jest za jasno, to się schowaj pod kołdrą.
Pod kołdrą się uduszę.
Możemy zgasić, ale wtedy będziesz marudzić, że się boisz.
Jak mi któraś pożyczy pluszaka, to nie będę się bała.
Dobra, weź to i się zatkaj. Ostatni haul całkiem nieźle się przyjął, także co? Odgrzewamy stare kotlety. Zapraszam na kolejny haul zakupowy w dzisiejszym odcinku.
Super słodka różowa paczka z Cocolity. Mini zakupki z Rossmanna, bo do Rossmanna nie da się wejść i nie zrobić mini zakupków. I wielka paka z H&M-u, o ile zdążę ją tu otworzyć.
A więc paczka z Cocolity. Kupiłam SPF-a, w sumie dwa SPF-y, ale jeden nie jest dla mnie. To jest moje już co najmniej szóste opakowanie i
Love it. Był na promce za 6 dych, to jest taka w miarę normalna cena, ale akurat mi się skończył, więc wzięłam. Kupiłam mnóstwo pomadek z Eveline, które są moim kolejnym ulubieńcem. Pytanie o to, co mam na ustach, to chyba najczęściej pojawiające się makijażowe pytanie na tym kanale. I raczej w 100% przypadków odpowiedzią jest to. Kupiłam w ilości hurtowej, bo zużywam je w ilości hurtowej i bo były za dychę chyba. Oprócz tego, żeby załapać się na darmową wysyłkę, kupiłam eyeliner, a gratis dostałam kremik i cukierka. Akurat kiedy rzuciłam słodycze. I a propos mojego rzucania słodyczy. Teraz jestem fit, odżywiam się zdrowo, bo stwierdziłam, że jedzenie codziennie paczki chipsów to naprawdę już jest trochę przesada. Więc jem tylko rzeczy takie jak jabłka suszone z Lidla. Nie są to ani żelki, ani chipsy, ani czekolada. To oznacza, że znajdują się na mojej dozwolonej liście. I najpierw pojechałam kupić jakąś fit przekąskę do Intermarché, ale tam za takie chipsy jabłkowe dałabym 6 zł chyba. A w Lidlu 4, także również dupy nie urywa, no ale do przeżycia. No a w Inter, żeby nie wyjść z niczym, bo trochę głupio, to kupiłam takie wafle, bo były najtańszą zdrową rzeczą w całym sklepie. Później wstąpiłam do Rossmanna i kupiłam taki błyszczyk, bo z promocji. Za dychę. I teraz mam go na ustach. Wygląda całkiem ładnie, ale dopiero po zakupie doczytałam, że to jest ten taki powiększający usta. I on tak szczypie, jakbym się posmarowała pastą do zębów. Ale dobra, chcesz być piękna, musisz cierpieć. Kupiłam też mydełko do brwi, ale nie do końca wiem, jak go używać, bo mam je teraz, ale ten efekt chyba mnie nie zadowala. Serio, napiszcie w komentarzu, jak wiecie, jak się używa mydełka do brwi, bo ja nie wiem, czy je moczyć, czy co. Ostatnio kupiłam jeszcze perfum Little Monster. Ej, ale jest całkiem fajny. Jak ktoś testował, to piszcie, co myślicie. Klasycznie paka z H&M-u przechodzi na drugą część, bo nie zdążyłam.
Jak pewnie wiecie, pet shopy zajmują specjalne miejsce w moim serduszku. Dzisiaj przyszedł czas na powrót do czasów dzieciństwa. Bo w Biedrze znalazłam Mystery Box z pet shopami. 20 zł taka przyjemność. 22, żeby być precyzyjnym. Sprawdźmy, czy warto. Jak teraz wyglądają pet shopy? Czy coś zmienili? Jak to się otwiera? A, tu jest taśma. Nożyczki. Zaraz sobie oko wydłubię. A, jeszcze najważniejsze. Tu są pokazane, jakie można wylosować. Zaraz wam powiem, jakiego bym chciała. Chociaż jak się mówi na głos, to ponoć nigdy ten się nie wylosuje. No ale zaryzykujemy. O matko! Tu jest kapibara! To musi być kapibara. To nie jest ustawione. To musi być kapibara. Spójrzcie pierwsi. A, nie widać jeszcze nic. Okej. Okay. Uuu, jest jakaś szczotka. <gasps> This! Nie wzruszyłby on mnie aż tak, bo w sumie mi się trochę nie podoba. Chociaż wygląda jak Eliza Elixir. Kapibara tym razem nie wyszła, ale może następnym razem, bo kupiłam dwa, także czekajcie na kolejną część.
Witajcie kochani w part 2 przeglądania mojej To nie książki, czyli takiego pamiętnika z zadaniami prowadzonego przez 12-letnią Niki. Dzisiaj, jak wszyscy pamiętamy, pora na To jest kryjówka. Ukryj tu swoje sekrety. So... Ej. Co jest? Autentycznie jestem pewna, że przed chwilą to... LOL!
To przebiło z poprzedniej strony. Byłam pewna, że tu jest jakaś kartka w środku, a tu nic nie ma. Czyli mała Niki znowu postanowiła zabezpieczyć swoje sekrety, pozbywając się ich na zawsze. No ale dobra, lecimy w takim razie dalej z kolejnymi magicznymi stronami tego dzieła. To jest jakaś strona z formularzem w niewiadomym celu, ale <laughs> to jest zdjęcie. Dowiedziałam się, że miałam rozmiar buta 32. To pewnie ten sam etap, jak ważyłam tyle, co worek ziemniaków. Bo znalazłam ostatnio badania lekarskie z pierwszej klasy i ważyłam 25 kilo. To jest kapsuła ratunkowa. Stwórz listę rzeczy, którą chcesz umieścić w kapsule. Co umieściła tam 12-letnia Niki? Obrysowała swojego iPhone'a 4. Od dziecka basic bitch. O, tu jest jakaś lista gości, której nie będę ujawniać, no bo wiecie, RODO. Ale jest tu data, więc to serio było 6 lat temu. To jest akt odwagi. Zrób listę rzeczy, które chcesz spróbować w swoim życiu. I sprawdzimy, co udało mi się zrealizować przez te 6 lat. 1. Chcę spróbować ostryg. Nadal nie jadłam ostryg, ale nie mam pojęcia, czemu akurat ostrygi. Chcę zobaczyć chwilę z planu wspaniałego stulecia. W sumie nadal nie natknęłam się na żadne behind the scenes. Chcę spróbować zdać na kartę rowerową. Zdałam. I miałam wypadek rowerowy pierwszego dnia, wracając do domu z tego egzaminu. I ostatnim punktem jest wywalenie mojej WF-istki ze szkoły. Ale nie będę pokazywać, bo jest jej nazwisko.
Byłam ostatnio w Action i znalazłam dwie mega ciekawe rzeczy. A że obie są różowe, to znalazłam więcej różowych rzeczy. Więc zrobimy sobie dzisiaj test różowych rzeczy do jedzenia. Więc zrobiłam sobie różowy make-up z tej okazji. Chyba zaczniemy sobie od tego.
Bo to marshmallow w napoju gazowanym i bez cukru.
Czyli ciekawie. Jak to otworzyć z paznokciem? O kurde, to serio pachnie jak pianki. Takie pieczone z ogniska. Ale sztos. Dobra, testujemy. Kurde, to jest dziwne. Zazwyczaj takie gazowane picia mają takie owocowe nuty. A tu jest bez beki taka pianka. Śmieszne, fajne, 9 na 10. Nie 10, bo jest ciekawe, ale chyba tak po prostu do picia bym tego nie kupiła. Ale ciekawe przeżycie. Dalej mamy różowe jajko niespodziankę. I raczej domyślam się, jak smakuje. Ale nie jadłam takich jajek z 10 lat, więc stwierdziłam, że to świetna okazja, żeby sobie kupić. I przy okazji ocenimy zabawkę. Ma takie fajne gwiazdki. Za moich czasów nie było takich rzeczy na jajkach. Otwieramy. Zrobiłam dziurę palcem. O, jest. Testing czekolady. Przyzwoita, ale bez szału. Więc ocenimy sobie zabawkę. Czy się uwaliłam? Co to jest? Jakiś breloczek i to dwuwymiarowy. W ogóle totalnie zero fanu. Kosztowało 6 zł. 2 na 10 za te gwiazdki. Żelki z Biedry.
Oranżadowa moc.
To pachnie jak oranżada. I smakuje też jak oranżada. Ta taka Helena. Sztos. Kończy mi się czas, więc bardzo na szybko. Było nieironicznie na dziale chipsowym.
A to krakersy z buraka.
W środku też są różowe. Pachnie jak nic, co wcześniej wąchałam. Ale to jest całkiem niezłe. Ale ostre w kit! Te ostrości idą do mojego chłopaka. Ostatnia rzecz, lizak w płynie. Otwiera się tak samo trudno jak lizaki.
Nie smakuje jak lizak. Część druga rzeczy, przez które całe życie żyłam w błędzie, postaram się zawrzeć już wszystko w tej części. Cheeseburger w maku. Teraz uwaga, co ja myślałam całe życie. Ja byłam przekonana, że w cheeseburgerze jest ryż. I mnie nigdy z tego błędu nikt nie wyprowadził. Ja podchodziłam w maku normalnie do kasy i mówiłam, poproszę cheeseburgera bez ryżu. <laughs> Cheeseburgera bez ryżu! I zawsze dostawałam jeszcze z taką naklejką specjalnie dla ciebie, więc mówię, no jaki problem? I dopiero mój chłopak mi uświadomił, że to nie jest ryż, tylko cebulka. I can't, I can't. Lecimy dalej. Oportunista. Całe życie wszystkie moje rozprawki w szkole pisałam na 5 albo 6. Jakież było moje zdziwienie, kiedy patrzę w dziennik elektroniczny, a tam jedynka z rozprawki. Podbijam do pani, mówię, o co chodzi? A ona, że ja napisałam w ogóle nie na temat. Ja mówię, jak nie na temat? Jest o oportunistach. Napisałam o kamieniach na szaniec, chłopacy z kamieni na szaniec, no jak byk byli oportunistami? Babka w szoku. Nicole, czy według ciebie żołnierze AK byli oportunistami? No tak, stawiali opór. Dziecko, oportunista to nie jest od stawiania oporu. To od czego? Opportunity, od chwytania okazji. Matko, teraz to ma sens. No i okazało się, że całe życie źle rozumiałam słowo oportunista. No i numer 3, rajstopy. Myślę, że nawet dla wielu z Was może być to szok, ale słowo rajstopy wcale nie pochodzi od raju dla stopy. Serio, to jest połączenie słów rajtuzy i stopy. Ja wiem, bez sensu, nie musicie mi tego pisać. Hashtag team raj dla stopy.